Chwilę uwagi. Po pierwsze, wielkie dzięki. Bardzo dziękujemy, że przyjęliście nas zaproszenie na kameralną imprezę Harley Davidson Club Riders of Poland w nowym życiu. Zaprosiliśmy Was dzisiaj, żeby opowiedzieć o nas. Jaka była nasza historia. Janek zaraz opowie o tej historii, jaką planujemy naszą przyszłość. I chcemy się dzisiaj bawić i cieszyć tym, co tworzymy nowego. Nowe, nowe życie, ale czerpiąc bardzo dużo z historii Riders of Poland. Bardzo dziękuję wszystkim, co przyjechali z Warsaw Chapter. Bardzo dziękuję całej ekipie wielkiej. Brawo. Bardzo dziękuję przyjaciołom z H D C jedenaście z Wrocławia. Dzisiaj zmarzli po drodze, ale przyjechali do nas. Bardzo dziękuję starym członkom Riders of Poland. Jest z nami nie tylko Jasiek, Kuba, ale Patryk B. Jest z nami kolega Jaśka z Francji, który przyjechał z Francji dzisiaj do nas. Ma na plecach stare barwy Riders of Poland. Brawo, Patryk. I oczywiście naszym kolegom z klubu za organizację, za przyjazd. Poproszę Janka, Janka już powiedział o historii, skąd się wziął klub, jak powstał, jakie wam przyświecały cele.
Janek, ale mów dużymi literami. Riders of Poland! Riders of Poland! Blisko trzydzieści lat temu powstał klub Riders of Poland. Bardzo dawno temu. Przykro mi, że tyle mam lat, ale tak to było. Natomiast ten klub założyła moja była żona, Audrey, i tak naprawdę dzięki jej powerowi w latach komunistycznych powstał ten klub. Audrey była, była, bo nie żyje już. Ona była Francuską, która postanowiła zrobić coś niesamowitego w Polsce. Ukierunkowała się na tym, żeby zorganizować klub Harley Davidson. Zrobiła to, udało jej się to. W jakimś momencie udało nam się po długich, długich y, jakichś przemyśleniach, trudach dojść do Automobil Klubu Warszawskiego, do koła pojazdów zabytkowych, gdzie udało się zorganizować klub Harley Davidson Riders of Poland. Robiliśmy bardzo dużo imprez międzynarodowych. Wydaje mi się, że były to imprezy tak naprawdę największe w tamtych latach. Imprezy motorowe czy motoryzacyjne.
Były to imprezy, które y, dawały w wyniku tysiąc motocykli na zlot międzynarodowy. Wydaje mi się, że to jest kosmos na dni dzisiejsze w porównaniu z imprezami, które odbywają się w tej chwili. Cały, cały, cała impreza y, Riders of Poland trwała wiele lat. W jakimś momencie musieliśmy się wycofać z jakichś tam przyczyn swoich prywatnych i po wielu latach, po wielu latach tak naprawdę powstał projekt reaktywacji klubu Riders of Poland dzięki Łukaszowi i Kubie, którzy w jakimś momencie w styczniu tego roku postanowili i zapytali o to, czy jest możliwe to, żeby reaktywować Riders of Poland. To jest historia, to jest tradycja, wydaje mi się, jestem pewien tego. I to jest to, co w Ridersach, Ridersach, Riders, jeźdźcy polscy mogą reaktywować i kultywować. I to jest nasz kierunek, dlatego Riders of Poland. I od momentu, kiedy Kuba i Łukasz postanowili zrobić coś na nowo, są, są to ludzie, którzy postanowili reaktywować klub, który kiedyś istniał, który tworzy tradycję, który, który tworzy historię i chciałbym bardzo, żebyście wy, wy, nasi goście, którzy przyjechali tutaj, poświęcili swój czas na to, żeby zrozumieć to, o co nam chodzi. Nam chodzi o tradycję i kultywowanie tego, co było kiedyś. Riders of Poland. Hej! Możecie oglądać cały czas film o y, film, który, który był nakręcony wiele, wiele lat temu na zlocie w Wenecji. Możecie, możecie sobie dziewięćdziesiąty drugi, czwarty, ja to nie pamiętam, bo ja już starej daty człowiek jestem.
Teraz idą sceny z roku dziewięćdziesiątego, widzicie na ekranie. To są... Film jest złożony, film, o, widzicie Jaśka, film jest złożony z kilku zlotów, będzie cały czas pokazywany. Będziemy pokazywali też później zdjęcia z naszych zlotów, naszych wjazdów tegorocznych. Na razie pokazujemy lata dziewięćdziesiąte, dziewięćdziesiąty rok, z lat osiemdziesiątych, teraz dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty czwarty.
Słuchajcie, Kuba, Łukasz, a tak naprawdę, a tak naprawdę to ja zaczynałem ten klub z Audrey i z Irkiem. Irek, Irek, tata, powstań, powstań!
Ja chciałem też powiedzieć, ja mam zawsze problemy z przemówieniami, ale trochę wprawy nabrałem po, nabrałem po zeszłym roku. Ja osobiście, zakładając klub Harley Davidson, Harley Davidson Club Poland, yy, brałem przykłady i zawsze wzorowałem się na, na Riders of Poland. I tak się nauczyłem tego od mojego taty, od Jasia i jak tutaj oglądacie ten film, to jest z dziewięćdziesiątego roku, jest dziewięćdziesiątego drugiego, dziewięćdziesiątego czwartego. Ja miałem tam szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat i te dwie osoby, mój tata i Jasio, uczyli mi, jak to powinno wyglądać i uważam, że to jest coś, z czego wszyscy powinniśmy się uczyć i to jest coś naprawdę najwspanialszego i chcemy zrobić, żebyśmy ciągnęli to dalej i yy, myślę, że no niestety te czasy nie wrócą. O, to jest Knute na przykład, yy, on chciał być prezydentem federacji, na, tak? Dobrze mówię? Knut z, z Danii. Ale uważam, że my tu wspólnie jako przyjaciele możemy spróbować coś razem robić i żebyśmy razem organizowali fajne imprezy, wspomagali się i tworzyli jakąś tam olbrzymią rodzinę. I to jest, uważam, najważniejsze w tym wszystkim, że nie iść na, nie iść na ilość, a iść na jakość. Tak, Jacuś? A koszulkę zerwiesz? <laughs> O. I chcemy, żeby tak jak te Riders of Poland, które było w latach dziewięćdziesiątych, to chcemy to zrobić teraz w dwudziestym pierwszym wieku. Razem, wspólnie i jest nam naprawdę bardzo miło, że tu jesteście z nami. Jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Nalej lówkę i napijemy się za to. Właśnie, żeby była jasność. To jest Wenecja, a, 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 a nie koło Włoch. A nie we Włoszech, przepraszam.
Słuchajcie, jeszcze parę słów na koniec. Mam, mam honor być prezydentem tego klubu i, i mam honor i przyjemność kultywować tą całą historię. Jaśka, Irka, Kuby jeszcze w młodym wieku i wielu innych kolegów, za co bardzo dziękujemy. Powinniśmy dalej kontynuować tą tradycję. Riders
Przepraszam, na chwilę jeszcze Jasiu zabierze głos, na, bo jeszcze chcieliśmy coś yy, ogłosić.
A teraz chciałbym poprosić naszego, tak właściwie chyba najstarszego członka klubu Riders of Poland, Patryka, który jest Francuzem. Słuchajcie, i to jest tak naprawdę troszkę niesamowita sprawa, ze względu na to, że zawsze mieliśmy bardzo dużo kontaktu z Francją. Patryk był pierwszym, pierwszą osobą z Francji, która postanowiła zostać członkiem naszego klubu i Patryk chciał wam powiedzieć kilka słów. Byliśmy bardzo związani z nią i organizowaliśmy wiele imprez, między innymi wyobraźcie sobie, panowie, panowie szlachta, wyobraźcie sobie, na W L-kach pojechaliśmy do Normandii. Słuchajcie, to jest kosmos na dzień dzisiejszy. Patryk, a oddaję jeszcze na sekundkę Kubie.
Panowie, mam prośbę, yy, taką poważną teraz. Proszę nie rozmawiać, on, on bardzo przeżywał to, co chce zrobić i jest bardzo zestresowany, więc proszę o, o ciszę i o wyrozumiałość i wysłuchanie jego, to, co on chce powiedzieć, bo naprawdę to było trudne dla niego. On się dzisiaj siedział, ja byłem świadkiem cztery godziny, żeby nauczyć się po polsku tego, co chce powiedzieć, więc proszę naprawdę o, o dosłownie dwie minuty spokoju i wysłuchaniu jego, ok? Dziękuję bardzo i o ciszę.
Rozumiałem i tak, rozumiałem i jestem tak, ja pochodzę, pochodzę, tak, z kraju, którego dewizą rzeczową jest wolność, równość, braterstwo, Francja. Wolności. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku uzyskałem zaszczyt przynależności ponownie do klubu Harley Davidson Riders of Poland. Wspólnie z Riders of Poland pracowaliśmy nad <laughs> szerzeniem naszych krajowych kultur, więcej przy zamkniętej cztery granice innego spojrzenia na świat.
Dzięki. Równość. Nauczyliśmy się wspólnej akceptacji, niezależnie od posiadanego motocykla, czy elektry, czy Liberatora. Najważniejsze stało się dla nas to czucie naszej cerkwi. Braterstwo znaczyło dla nas gotowość niesienia pomocy na każde wezwanie. Jeśli byliśmy daleko, wystarczyło odnaleźć kontakt w otoczeniu osoby potrzebnej. The Riders of Poland odnalazłem drugą ojczyznę, ojczyźnię.
Ojczyźnie! Ojczyźnie!
Dziękuję, Jasiek. Jestem dumny, że zostałem adoptowany. Dziękuję, Dziewczyny. Niech żyje Polska, niech żyje Francusia i życzę nam, Riders of Poland, wszystkiego najlepszego.